Dzień dobry Państwu. Beata Tomczyk, Gazeta Finansowa, goszczę pana posła Artura Dziambora. Dzień dobry panu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Spotykamy się, żeby porozmawiać o podatkach, żeby wyjaśnił nam pan, czy też podzielił się opinią na temat tego, które z podatków należałoby zupełnie wycofać, które z kolei obniżyć w pierwszej kolejności, a które w dłuższej perspektywie obniżyć. No bo od jakiegoś czasu, przynajmniej od kilku lat, te podatki były podnoszone przeszło 45 razy. Zostały też wprowadzone nowe daniny przez rządzących. Dziś, kiedy szaleje inflacja i jest potężna drożyzna, wydaje się to być niemałym problemem. To właśnie, że na horyzoncie słychać o kolejnych daninach i o podnoszeniu podatków. Więc oddaję panu głos, które należałoby zupełnie zlikwidować.
Tak, szanowna pani redaktor, szanowni państwo, no rzeczywiście sytuacja jest taka, że gdybym miała pani tutaj rozmówcę z Prawa i Sprawiedliwości, to powiedziałby pani, że Prawo i Sprawiedliwość podatki obniża, a nie podwyższa, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość przecież obniżyło podatek dochodowy. I rzeczywiście ten jeden podatek obniżyli do 12%, natomiast nie chwalą się tym, co pani już zdążyła powiedzieć, czyli te prawie 45 różnych nowych podateczków albo podwyżek, podatków, danin, opłat, czegokolwiek, tak? To się w różny sposób nazywa. I to jest to, na co my zwracamy uwagę cały czas. Co ciekawe, ta kadencja Sejmu zaczęła się od kilku nowych podatków. I w tej kadencji Sejmu, gdy my mieliśmy pierwszy raz okazję w ogóle przyjść na salę obrad, od razu zaczęło się od tego, że wprowadzona została podwyższona akcyza na papierosy i alkohol. Natychmiast również został wprowadzony podatek cukrowy. I to są pierwsze rzeczy, które należałoby odwołać. Kolejna sprawa to jest to, co nas najbardziej w tym momencie dotyka i dotykało przez bardzo długi czas, to są opłaty związane z paliwem. I tutaj pojawia się to, co wprowadziło Prawo i Sprawiedliwość, czyli opłata paliwowa i opłata emisyjna. To zostało wprowadzone przez Prawo i Sprawiedliwość jeszcze w pierwszej kadencji. Natomiast my umieściliśmy to w ustawie autorstwa Konfederacji, która nazywa się Tanie Paliwo. To jest ustawa, która leży już u pani marszałek od ponad roku. Ja jestem jej sprawozdawcą, więc jestem emocjonalnie z nią związany, podobnie jak z podatkiem cukrowym, bo akurat jakoś tak się wyzłośliwiam się zawsze, że mnie dotyczy. Natomiast w przypadku paliwa Mamy sytuację taką, że no od 1 stycznia mamy 23% podatek VAT znowuż przywrócony. Tymczasem Unia Europejska wymaga od nas jedynie 5% podatku na VAT-ie. Mamy znowuż akcyzę tam, która jest dosyć niska, ale można by ją jeszcze bardziej zminimalizować. Mamy też wciąż tą opłatę paliwową i opłatę emisyjną, która została podniesiona w tym roku. To są podatki, które my w naszej ustawie Tanie Paliwo określamy jako podatki do likwidacji. Skoro Prawo i Sprawiedliwość je wprowadziło, to znaczy, że można je zlikwidować. Kolejna rzecz to jest oczywiście podatek od czynności cywilnoprawnych. To jest to, co się w dawnej Fortunie czy w Monopolii nazywało podatek od wzbogacenia. Czyli to, co nigdy moim zdaniem, naszym zdaniem nie powinno być płacone, podobnie jak podatek od spadków. Tak? Mamy podatek bankowy, mamy podatek handlowy, to są kolejne dwa podatki, które wprowadziło Prawo i Sprawiedliwość znowuż, czyli podatek od naszych oszczędności, podatek Belki, tak? Też kolejna rzecz, która właśnie no, dlatego się nazywa podatkiem Belki, bo Belka ją wprowadził, no ale ona cały czas funkcjonuje, cały czas jest tak, że ona funkcjonuje. Mamy też <coughs> gotowe ustawy związane z prądem, związane z gazem i tutaj mówiliśmy o prądzie bez VAT-u, o obniżonych opłatach na gaz, czyli to wszystko, co nas dotyczy, co sprawia, że inflacja jest tak wysoka, że ta inflacja tak rośnie. Jest tych podatków, podateczków całe mnóstwo i tutaj no, muszę zaprosić Państwa do tego, żebyście sprawdzili nasze strony konfederacja.pl czy stronę mojej partii wolnościowcy.pl, gdzie informujemy o wszystkich tych podatkach, podateczkach, które Prawo i Sprawiedliwość wprowadzało. To są wszystko takie właśnie, na tym problem polega, że to są takie małe rzeczy, które sprawiają, że tego jest bardzo dużo, które wiedzą ludzie w branżach konkretnych, natomiast niestety nie są one odczuwalne tak w 100% dosłownie przez przeciętnego obywatela, dlatego przeciętny obywatel tego nie widzi. Tak jak podatek cukrowy, który spowodował, że nie wiem, puszka coli urosła cenowo o 10-15 groszy, tak? No mało kto to zauważył, ale <clears throat> na tak gigantyczną skalę, na jaką jest to sprzedawane, to jest to już coś, co generuje konkretne wpływy. No i tutaj na tym problem polega, że Prawo i Sprawiedliwość prowadzi politykę w taki sposób, że no, obniżyło jeden duży, popularny dosyć podatek, a wprowadziło i podwyższyło 40 kilka następnych. I nie waloryzuje, ponieważ to też jest kolejny problem, który się pojawił.
Oni się chwalą tym, że wprowadzili kwotę wolną od podatku 30 tysięcy złotych. A prawda jest taka, że ją zlikwidowali, ponieważ wprowadzili dodatkowy podatek, czyli składkę zdrowotną, której wcześniej nie było. Prawo i Sprawiedliwość de facto zlikwidowało kwotę wolną od podatku, ponieważ kwota wolna od podatku dzisiaj nie istnieje. To również należy cofnąć. To jest część Nowego Ładu, ta zła część Nowego Ładu. Kolejna rzecz jest taka, że mamy cały czas progi podatkowe. Ten próg podatkowy w momencie, gdy huleje tak gigantyczna inflacja, podnoszona jest sztucznie najniższa krajowa, średnia krajowa i ZUS dla przedsiębiorców, powinna być waloryzowana. Nie, w ogóle nie powinno istnieć coś takiego jak progi podatkowe. Moim zdaniem, jeżeli już w ogóle robimy cokolwiek z podatkiem dochodowym, jeżeli on w ogóle musi istnieć, to on powinien być równy dla wszystkich i absolutnie nie powinno być progów podatkowych. No te progi podatkowe powinny być w tym momencie albo zlikwidowane, albo waloryzowane w taki sposób, żeby jednak ten próg podatkowy dla bogatych był faktycznie dla bogatych, a nie dla na przykład 5 czy 10% społeczeństwa, tak? Bo to nie jest tak, że 10% społeczeństwa to są najbogatsi. Tego jest dużo więcej. Zapraszam serdecznie na nasze strony. Dzisiaj nawet odbyła się konferencja prasowa Konfederacji na temat tego, co w tym roku Prawo i Sprawiedliwość szykuje dla obywateli i czego faktycznie należałoby uniknąć. No ale niestety, no, mamy rząd taki, jaki mamy.
Dziękuję panu. Pan Artur Dziambor, poseł, był gościem Gazety Finansowej. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i do zobaczenia.
Dziękuję pięknie, no i oby mądrzejszego rządu.
Do widzenia Państwu. Beata Tomczyk mówiła, zapraszam na stronę Gazety Finansowej www.gf24.pl.